Przed nami zagadnienie związane z rozpuszczaniem komponentów, także nazwa brzmi dosyć tajemniczo i chodzi w tym przypadku o usuwanie werteksów oraz krawędzi z zachowaniem face'ów. Przykładowo, jeżeli zaznaczę ten werteks i skorzystam ze skrótu X, Dissolve Vertices, to usuwam werteks wraz z przylegającymi krawędziami. Także rezultat jest podobny do tego, co uzyskałem po usunięciu tego werteksa, z tą różnicą, że zachowujemy face'a. Ja skorzystam z kontrol Z i do zaznaczenia dodam kolejny werteks, także Shift, prawy przycisk myszy, OK. W tej sytuacji zaznaczyłem również krawędź, także skrót X, Dissolve Edges. Dobrze, i dodam do zaznaczenia kolejne dwa werteksy poniżej. Jeżeli teraz chciałbym skorzystać z Dissolve Faces, to właściwie nie uzyskam żadnego rezultatu, ale mogę skorzystać z Dissolve Edges i usuwam te krawędzie, które były zawarte pomiędzy poszczególnymi werteksami. Jeżeli chcemy operować na face'ach, to w tej sytuacji muszę zaznaczyć kolejny face i tym samym to, co znajduje się pomiędzy tymi dwoma face'ami, czyli ta krawędź, zostanie rozpuszczona, jeżeli skorzystam z Dissolve Faces. A jeżeli dodam do zaznaczenia kolejne trzy werteksy, to w tej sytuacji rozpuszczę cztery krawędzie znajdujące się wewnątrz. Tego typu operacje przydają się w sytuacji, w której chcemy usunąć nadmiar komponentów z zachowaniem integralności siatki. Przykładowo mogę zaznaczyć ciąg krawędzi. OK, skorzystać ze skrótu X, Dissolve Edges. Pozornie wydaje się, że wszystko jest OK, udało mi się rozpuścić te krawędzie, pozostawiłem face'y, ale po przejściu do werteksów widzimy, że kilka werteksów pozostało w kluczowych miejscach. Oczywiście możemy je zachować, ale jeżeli chcemy je rozpuścić, to w tej sytuacji musiałbym odznaczyć te dwa werteksy, skorzystać ze skrótu X, Dissolve Vertices, bądź też możemy wykorzystać dodatkową opcję, która towarzyszy rozpuszczaniu krawędziom. Także skorzystam z kontrol Z, OK, i ponowię operację, czyli Dissolve Edges. Super. I zwracamy uwagę teraz na Tool Shelf i znajdziemy tutaj dodatkową opcję, mianowicie Dissolve Verts. Ewentualnie możemy skorzystać ze skrótu F sześć, zaznaczyć tą opcję i tym samym również rozpuszczamy dodatkowe werteksy. Także ja skorzystam z kontrol Z. Właściwie wiele operacji w Blenderze może po sobie pozostawić dodatkowe czy też nadmiarowe werteksy. Przykładowo, jeżeli sobie zaznaczę serię krawędzi i skorzystam ze skrótu W, czyli Specials, i wybiorę Subdivide, a następnie przejdę do werteksów, to widzimy, że zostały utworzone dodatkowe werteksy. Ja mogę sobie zaznaczyć i skorzystać z Dissolve Vertices. I tym samym również pozostawiam integralność siatki, także żaden face nie został usunięty. Wykorzystując rozpuszczanie mamy również dostęp do dwóch dodatkowych opcji, mianowicie Face Split oraz nazwa opcji, której nie będę starał się wymawiać. I może pokażę działanie tych opcji na przykładzie werteksów znajdujących się na krawędzi tego obiektu. Także zaznaczę powiedzmy te cztery werteksy, skorzystam ze skrótu X, Dissolve Vertices. Dobrze. Rozpuszczam werteksy i krawędzie i mogę teraz skorzystać z opcji Face Split, dzięki czemu utworzę trójkąty, które znajdują się na brzegach tego rozpuszczenia. Dobrze, wyłączę tą opcję. Jeżeli skorzystam z drugiej, to po prostu Blender usunie te face'y, które nie mają wsparcia w dodatkowych werteksach, czy też w werteksach, które rozpuściliśmy. Ok. Także jeżeli chodzi o rozpuszczanie, to wszystko, a ja zapraszam do kolejnej lekcji.